Siemanko mordeczki, w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie eksperymenty Mięto, Mentosy kontra Coca-Cola. Zobaczymy sobie, jak cola poradzi sobie z Mentosami, także zapraszam was do oglądania. Dobra, tutaj mamy jakieś autko z kolą, okej. Dobra, patrzcie, jak se pojechało. Fail. No ta, no racja, to trzeba trochę inaczej zrobić. O kurde, dobra, teraz to ładnie poszło. Patrzcie. Jeśli chcecie, abym kiedyś taki eksperyment zrobił, cola kontra <laughs> Mentosy, napiszcie w komentarzu, to my kiedyś coś takiego zrobimy. Nie mówię akurat o takie coś, ale no coś na pewno byśmy pokombinowali fajnego. Dobra. Tutaj no nawet fajnie to wyszło, nie? Ale można było to zrobić trochę inaczej, tak mi się wydaje. Ale też fajnie, że poleciał. Super. <laughs> Dobra. Co teraz? Się rozleciało. No czasami tak bywa. Okej, co my tu mamy? Jakieś wino? Nie mam pojęcia. Bo szampan. Uwaga. Uwaga, uwaga. A, powiem wam, że to ciekawe. Ja jeszcze nigdy nie otwierałem wina szampana pod wodą. Ciekawe, co się stanie. Okej. Dobra, i co, coś wylatuje? Ale to fajnie wyglądało. Patrz, jak jeszcze dym wyleciał. Wow, patrzcie, dym się leje, tylko dym się leje. Wygazowane całe będzie. Chyba. Dobra. Takaś piłeczka. Kontra pułapka na myszy. I oczywiście piłeczka została zmiażdżona. No ale będzie cała, bo wiadomo, jak to piłka jest elastyczna. Oj, uważaj na palce. A, dobra, kamyczkiem. Ładnie. No widzicie, piłka jest cała. Oj, nie chciałby tam palca włożyć. Oj, oj, oj. Gościu. Mm, to nie dla mnie. Dobra. No fajnie to wygląda, fajnie, rzeczywiście. No, piłeczka dalej cała. Zero naruszenia, a widzicie? To te takie pułapki nie są do końca takie dobre. <laughs> Nie no, ważne, że na myszy działają. Dobra, tu mentosy. Wow, ciekawe ile tam paczek włożył. No, tak z dziesięć co najmniej, tak mi się wydaje. Po drugiej stronie pewnie będzie kola. <laughs> A jak kola, patrzcie. Dobra. U, ale full. Gościu. Nie, nie rób tego. Chłopie, uciekaj. Dobra, ale co się stanie? Halo, halo.
Wow. I zalało, patrzcie, co się dzieje. Sztos. Oj, będzie tyle... Po ile piany, gościu się wyleje zara. Patrz, co się dzieje. Hopie. Wow. A nie, nie wylało się, tylko że piany się zrobiło. Dobra. No i norma. Spoko. Ja polecam takie miętosy z kolą. Dobre są. Kiedyś spróbowałem przy robieniu takiego eksperymentu. Dobra, i co teraz będzie? Co to jest? Jakiś soczek chyba pomidorowy. Dobra, otwierane. Okej. Do wody wkłada. Wow. Teraz... Nie. To jest na pewno sok pomidorowy? Ale to kozacko wygląda. O, powiem wam. Mam wolne duże akwarium, także możemy takie rzeczy, kurde, porobić, sprawdzić, czy to rzeczywiście tak działa. Powiem wam, że to epicko wygląda. Naprawdę. Ale kozak. Ho. Ile on wody marnuje, gościu. Ale fajne. Ale nie lubię takiego soku pomidorowego, fu. Kto nie lubi soku, łapka w górę. Pomidorowego w sensie. Dobra, trampolina, co z nią zrobi? Ciekawe. Co tu chłop wymyśli? Tutaj nóżki są, okej. Montaż szybkiej trampoliny. Dobra, to jest gościu położone. Dobra, jest gotowe. I co dalej? Arbuz. No, arbuz fajna sprawa. O, i chyba z dachu będą go zrzucali, nie wiem. No jak? Wiedziałem. Sam tak zrobił. Dobra. Leci. Wow. Ale wysoko się odbił. Patrzcie, ziemi nie dotknął. Chłopie. I leci. Oj, ale się rozprys... Ale się rozpryska. No i widzicie, kompletna masakra. Na części rozwalony. No, on się już do jedzenia raczej nie nadaje. Ja bym go nie jadł. No, trampolina działa. To najważniejsze. O, kolejny tutaj arbuzik. Co tutaj z nim zrobią? Halo, halo.
Uwaga. Dobra, siekiera. Standardowo, jak już widać taki kawał drewna i arbuza, to będzie siekiera leciała. Gościu, uważaj, bo to pryśnie. Aj! Trzy. Ale poszło. Pięknie. Co, jakaś reklama siekiery? Halo. Jakiś, jakiejś firmy. To trampolina ich, siekiera od nich? Nie no, ale no. Fajnie to wygląda. Wow. Chłopie. Patrzcie. Jego to w ogóle nie pobrudziło. Co za gościu. O, ale się rozleciał. Fajny efekt. Taki powrót. Też jest fajne. Dobra, uwaga. Róża. Okej. Okay. To jest chyba ta właśnie... Kurczę, co to jest? Jezu, nie pamiętam. Ciekły azot, o. Ciekły azot. Wow. Ej, jak skorupka po jajkach. I ten tylko. Bo nie wiem. Ze ściany farba taka zaschnięta. Ale epicko to wygląda. Wow. Okej. To są chyba kostki cukru, tak. Kostki cukru, ewidentnie. Tak. Już jestem tego pewny. Dobra. O Jezu, najgorszy dźwięk. Boże, aż mnie dreszcze przeszły. Oj. Ko kuleczka rozgrzana do tysiąca stopni Celsjusza kontra młodszy brat. A nie, dobra. Kontra cukier. Dobra, to taki karmel się teraz robi, nie? Dobra, gościu, połóż to, zobaczymy, co się stanie. Ci z, ze stołem, dawaj, kozaku. Wow. Jaki dym. Chłopie, pa, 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 łap to, łap to, łap to. <laughs> Ten, co łapał. Nie, no fajnie to wygląda. Ale kozak. Patrzcie, jak to w ogóle się rozprysło. Oj, oj, oj. Gościu, łap! Jezu. Już ma po blacie, już ma po stole. Patrzcie, jak mu ten się przypaliło. Ale kozacko to wygląda. No, naprawdę fajne.
Powiem wam, że jeśli chcecie zobaczyć takie eksperymenty w moim wykonaniu, zostawcie dużo łapek w górę, zostawcie subika i napiszcie to w komentarzu, to na pewno coś się wymyśli. Co on mu robi? Weź, gościu! Boże. Taki fajny Batman był. Coś ty mu zrobił. Jeszcze Batmana chcesz rozjechać? Halo! Nie. Kurde. No ten co zrobił. Patrz, co się dzieje. Patrzcie. O Boże. Oj, to musiało boleć. Ale mu tą głowę rozciągło. Ojeju, ojeju, najgorzej. Po Batmanie. Dobra, hopie, hopie, nie pokazuj tego. Nie, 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 nie. Nie ma, nie ma. Dobra, mordeczki, kończymy ten filmik. Trzymajcie się, pamiętajcie, subik, łapeczkę w górę. Lecimy. O Jezu, hej.